Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy.
Zrobiłam to, żebyś posmakowała swojego
Dzień dobry. Kto pierwszy? <laughs> Kto pierwszy? Dobrze, wszystko działa. O, Martyna, cześć. <laughs> Dobrze, mamy Emilkę, czyli jest Oliwka. Dzień dobry. Dobra, tu zerknę, czy wszystko ok. Cześć, cześć. Dobrze, kogo jeszcze mamy? Antosia. O, cześć Antosiu. Dzień dobry ciociu. Dzień dobry Oliwcia. Dzień dobry Monika. <laughs> Gdzie jest Franek i Zuzia? Gdzie Zosia? Jeszcze chwilkę poczekamy. Dziś, słuchajcie, będziemy robić morskie obrazki. Laura, Maja, cześć dziewczyny. Morskie obrazki. Wszyscy wiedzą na pewno, jak wygląda morze. <laughs> I dzisiaj potrzebujemy już zupełnie niewielu rzeczy, bo wystarczy nam sam papier kolorowy, nożyczki i klej. I to wszystko. I będziemy robić piękne, piękne morskie obrazki. Antosia, Laura, Maja i Oliwka na razie. Dobrze. I jeszcze Monika. Dzieci jak się nazywają? Dobra. A ja byłam, powiem Wam, zdziwiona, że wygrała w moim głosowaniu plastyka tym razem, a nie Zumba Kids, bo z reguły wygrywała Zumba. <laughs> Tak się wszyscy artystycznie chcecie produkować. Dobrze. Dobra, to czekamy. Kto jeszcze dojdzie, to do nas dojdzie, którą mamy 12:02. Dobra, słuchajcie. To powoli sobie zaczniemy. Zaczniemy od wyboru. Nasz obrazek tym razem będzie na płaskiej kartce. Nie będzie stojący, nie będzie wiszący, będzie po prostu obrazek. Bo jak będziecie chcieli go powiesić, to będzie mógł być wiszący <laughs> w ten sposób. Dlatego teraz sobie wybierzcie kolor, na jakim chcecie robić cały obrazek. Ja już sobie wymyśliłam, żeby był niebieski, bo będzie pięknie taki granatowy w sumie, bo taki akurat miałam. Będzie pięknie pasował do morza akurat i będę mieć gotowe niebo od razu. <laughs> Ale może być biały, może być zielony, może być jaki chcecie. Ja akurat mam taką większą kartkę, bo wzięłam taką większą, dlatego żebyście wy lepiej widzieli z daleka.
Ale może być zwykła, najzwyklejsza. Oliwka, ty jeszcze masz drzewko do zrobienia zaległe, nie? Haha. Dobra. Wybrany kolor karteczki? To pięknie. To teraz pomyślcie sobie, kiedy byliście ostatnio nad morzem i jakie to morze miało kolor. Niebieski, zielony, jak myślicie, jaki pamiętacie, żeby było? Bardzo różne, prawda? Odpowiedzi są... O, cześć Zosiu! Morze może <laughs> mieć bardzo różne kolory, dlatego sobie my zrobimy takie wielobarwne to morze, nie tylko niebieskie. Zrobimy drzewko, no ja myślę. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz, Zosiu i Kasiu. Wybieramy sobie kolory teraz do morza. Ja sobie wybiorę niebieski, różne odcienie niebieskiego na pewno sobie wybiorę. Morze może mieć też kolor zielony, prawda? Zwłaszcza jak jest dużo glonów albo sinic. <laughs> Czy czasami może być trochę żółty? Czasami może być, jak słońce, zależy jak pada słońce i od wielu rzeczy to zależy. Jaki jeszcze kolor może mieć morze? Czasem może być fioletowe. Czasem może być, cześć Wiolcia, czasem może być też fioletowe morze. Takiego dzisiaj będziemy często używać sformułowania morze, morze. <laughs> Morze może być też fioletowe czasem, prawda? Ja, o, na razie mam takie kolory do mojego morza. Takie mam na razie kolory. Jeszcze sobie może dam trochę różowego. Czasem może być też białe, prawda? Jak na przykład robią się piany na morzu, piany na wodzie, piany. Jak robi się taka piana od fal, to ona też często jest biała, prawda? Także wezmę sobie też biały. O, jeszcze mam taki odcień tutaj zielonego. Dobra. To słuchajcie, ja mam w miarę wybrane. O, jeszcze taki zielony. <laughs> Ja mam mniej więcej wybrane kolory mojego morza. Są to niebieski, różne odcienie niebieskiego, różne odcienie zielonego, fioletowy, różowy. I jeszcze moja kartka jest granatowa, na której będę lepić. Więc też granatowy. Jeszcze biały tu gdzieś miałam, nie? Zaginął w akcji. O, jest, dobra. I słuchajcie. O, szare. Mi się wszystkie kolory podobają. Szare morze też może być czasem. Dobra. To wy pewnie też już wybraliście swoje kolorki. I teraz jak będziemy sobie to morze wyklejać, bo będziemy je wyklejać i tutaj nie będziemy używać akurat nożyczek, tylko do tego będziemy wydzierać kawałki fal. Proponuję zrobić tak, żeby mniej więcej do połowy zrobić falę, dobra? I te fale będziemy sobie robić w ten sposób, że będziemy wydzierać z różnych kolorów, takie jak wybraliście do waszego morza, żeby ono było właśnie nie takie regularne, proste, wycięte nożyczkami, tylko takie szalone, jak to może być morze. I będziemy te fale sobie przykładać wyżej, niżej, jedna na drugą może nachodzić, jak sobie życzycie, ok? Dobra, to działamy. No, mamy ten przywilej, że mieszkamy nad morzem. Chyba wszyscy, prawda? Bo? <laughs> I o, ja sobie zacznę od brzegu. Od brzegu. Od dołu <laughs> brzegu też. Czyli w tym przypadku mnie od dołu kartki. A następne trochę już będzie nachodziło. O tak na przykład. O, na razie sobie zaczęłam tak. Teraz będę dodawać inne kolorki. Teraz taki niebieski na przykład. Jak chcecie, żeby były z dwóch stron fale, to z drugą stronę też przerywacie, jeżeli akurat odrywaliście od brzegu. I możecie nadać też rączkami, zobaczcie, różny kształt tej fali. O, tutaj też, żeby nie była taka płaska. Teraz na przykład wyszła mi taka. I przyklejam ją sobie trochę wyżej. Bo tak jak mówiłam, ja chciałam zrobić tak, żeby było mniej więcej do połowy kartki. Teraz wygląda to u mnie tak. Pora na fioletowy. O, ten zielony już mam, a jeszcze niebieskiego trochę. U mnie trochę jeszcze niebieskiego. O, teraz mi duża fala wyszła, patrzcie. Do takich wydzieranek zawsze, bo to można różne rzeczy zrobić, nie tylko morze. Dobrze jest zawsze zużywać resztki kartek, które Wam zostały z innych prac, papieru kolorowego, żeby się nic nie marnowało.
Dobra. Wyklejamy, wyklejamy. Tu zerknę kto. O, jeszcze są dzieciaki Zuzia i Franio. Cześć! Chwilkę spóźnieni, ale to nic. Już Wam też wytłumaczę szybciutko. Zaczynamy od wyklejania sobie na kartce, jaką wybraliśmy, jaki kolor chcemy. Ja mam większą, żebyście lepiej widzieli. Morza. W różnych odcieniach, jakie może mieć morze. I fale sobie nie wycinamy nożyczkami, tylko wyrywamy. Ok? Żeby były takie nieregularne. I przyklejamy zgodnie z naszym pomysłem i naszą wizją. Bo każdy artysta ma zawsze swoją wizję i robi tak, jak uważa, prawda? Prawda, Oliwka? <laughs> A czasami można robić zgodnie ze wzorem. O, zielony dam sobie trochę wyżej. Tu mi taki boczek został. Ciekawe, jakie kolorki by mi tu pasowały. Może dam jasny, trochę zielony, co? Trochę sinic niech będzie w morzu. <laughs> Albo glonów, nie? Lepiej glonów niż sinic, nie? Zdecydowanie lepiej glonów niż sinic. Dobra. Teraz trochę ciemniejszego sobie wezmę. A jeszcze powiem Franiowi i Zuzi, dlaczego bo nie byli od początku, dlaczego wydzieramy, a nie wycinamy. Dlatego, że chcemy, bo już reszta cała wie, żeby nasze fale były takie nieregularne. Tak? Nie wycięte prosto nożyczkami, tylko takie szalone jak to morze. Dobra, ja sobie chyba dodam jeszcze jedną warstwę. O, białego jeszcze nie używam. Teraz zrobimy białą falę. A tutaj niebieską.
I zakończę sobie jeszcze trochę białym. Moje morze na razie wygląda tak. Jeszcze sobie tutaj dodam chyba jedną taką falkę i będzie u mnie już gotowe. Jeszcze troszkę białego i już. Dobra. O, spójrzcie. Moje morze wygląda tak. Moje morze wygląda tak. I żeby było wiadomo, że to morze, bo może nie wszyscy się domyślą, <laughs> zrobimy sobie na tym morzu stateczek albo łódkę. I zrobimy to tak, że teraz już nożyczkami wytniemy sobie połowę takiego koła, czyli podstawę naszej łódki, a później zrobimy żagiel, dobra? Już tu wyłączył podgląd na Was. O, dobra. Już mam. O, i się włączył. Dobra jest. Ok. Łódkę. O, nie użyłam różowego, to sobie teraz zrobię różową łódkę. Taki połowa koła, taka trochę spłaszczona może być połowa koła. O coś takiego mi mniej więcej chodzi. Tylko sobie wyrównam, bo zrobiłam krzywo. <laughs> Dobra. I sobie ustawiamy gdzieś na morzu. Ja sobie ustawię tak z boku, we wgłębieniu <laughs> fali. A może tu? Nie, tu. Ciach. Dobra, i na naszej łódce, to będzie raczej łódka niż statek, bo będzie z żaglem. Zrobimy sobie teraz nasz maszt. Ja maszt zrobię sobie biały, czyli długi kawałeczek. O, jaki wysoki. Trochę za wysoki, skrócę. <laughs> Taki u mnie będzie chyba lepszy. Tak. Dobra. Przyklejamy. Dobra, i teraz na razie mamy maszt i zrobimy sobie żagiel. Cześć Marta. Dobra. A ja sobie żagiel zrobię fioletowy. A słuchajcie, żagiel zrobimy taki trochę trójwymiarowy. Nie będzie taki naklejony, tylko... Znaczy będzie naklejony, ale będzie troszeczkę nam odstawał. I zrobimy tak, że weźmiemy sobie trójkąt. Najprościej będzie to zrobić z boku waszej kartki, przeciąć w ten sposób jedną linią. Ok? I składamy go na pół. Składamy go na pół i teraz... O, mój trochę za duży wyszedł, to sobie zmniejszę. Trochę mnie poniosło. O, teraz ok. Dobra, i teraz jak on się rozkłada, to jedną stronę sobie przykleimy do kartki, a druga będzie nam powiewać na wietrze. Czyli nie przyklejamy. To już Wam pokazuję, o co mi chodzi. O. O coś takiego mi chodzi. Dobra. Dobra, to smarujemy. I mocujemy oczywiście do masztu. I mój żagielek jest już przymocowany. Co myślicie? Co jeszcze by można było na tym obrazku dodać? Jak myślicie? Trochę pusto u góry, nie? Na niebie. To może zrobimy słonko, co? Możecie zrobić sobie słonko, możecie sobie zrobić księżyc, możecie sobie zrobić chmurki, możecie sobie zrobić tęczę, możecie sobie zrobić deszcz nawet. Na co macie tylko ochotę, ok? Ja zrobię sobie słonko tutaj z boku, z papieru.
Z żółtego papieru wytnę sobie koło. Trochę nierówne mi wyszło. <laughs> Ale to nic. Sobie zrobię tutaj z boku. W ten sposób. Bo taki mam pomysł. Pyk. I do mojego słonka dodam sobie promyczki. Wezmę sobie akurat mam inny odcień żółtego. To zrobię troszeczkę w innym odcieniu. Powycinam po prostu takie cienkie paseczki, które poprzyklejam i będą wychodzić jako promyczki od mojego słoneczka. Ja mam różnej, o, wycięłam sobie różnej długości, różnej grubości. Będą takie u mnie nieregularne, czyli bardzo różne, nie w tym samym kształcie. Ale bardzo się cieszę, że lubicie prace te plastyczne wszystkie, bo ja też bardzo je lubię. Tak samo lubię też tańczyć, ale prace plastyczne też bardzo, bardzo lubię robić. Na razie wygląda u mnie tak i idę dalej. Jeszcze więcej promyczków zrobię. O, ten taki mały. A ciekawe, jakie wybraliście kolory do morza. Może ktoś zrobił całe niebieskie, albo całe fioletowe, albo całe zielone.
Na słoneczku oczywiście, jak macie ochotę, sobie możecie namalować buzię, oczy, co chcecie. A łódkę możecie sobie podpisać swoim imieniem. Będzie miała imię, będzie się nazywać tak jak wy. Albo rodzice mogą wam podpisać. Jak tam wam idzie? Ja sobie podpiszę swoją. Moja już jest podpisana. Widać to, nie wiem, czy widzicie? Zaraz zobaczę, bo tam małe opóźnienie w podglądzie. Dobra, ja sobie tak myślę, że jeszcze mi tutaj tak mi jest tutaj pusto w rogu u mnie, to sobie zrobię jeszcze chmurkę. Chmurkę, jak macie watę, możecie też zrobić z waty albo z wacika. Ja akurat mam tutaj teraz pod ręką tylko papier, to już nie będę chodzić. I wytnę sobie po prostu białą chmurkę na moim niebie. Takiego kumulusa. Nie, kumulusa? Są kumulusy takie okrągłe? Ktoś wie? Ktoś wie, jak się nazywają takie chmurki? Dobra, i przykleję sobie tu z boku. I jeszcze zrobię drugą mniejszą, żeby jej nie było smutno, żeby miała kolegę chmurkę, albo czyli koleżankę chmurkę, co? O, taką malutką teraz mam. Dobra, nasz obrazek jest praktycznie gotowy. Jak mój wygląda w ten sposób. Mam piękne, kolorowe morze, które ma w sobie niebieskie kolory, zielone, fioletowe, białe. Mam słońce z promykami, pięknie świecące. Chmurkę i łódkę, która się nazywa Karola. <laughs> Tak jak ja. Słuchajcie, możecie jeszcze sobie zrobić właśnie, tak jak mówiłam, tęczę, <clears throat> czy deszczyk, czy więcej chmurek, czy na co tylko macie ochotę.
Możecie też jeszcze poozdabiać Waszą łódkę. Możecie brokatem coś ozdobić, dorysować słoneczku buźkę. Jak tylko sobie życzycie. Podoba się Wam praca? Mi się bardzo podoba. Bardzo ładny obrazek wyszedł, tak siebie chwaląc. <laughs> Wasze jak zwykle też na pewno. Dobra, i słuchajcie co? Będę jak zawsze czekać na zdjęcia Waszych prac. No piękne jest. Będę jak zawsze czekać na zdjęcia Waszych prac. Cieszę się, że tą plastykę tak bardzo lubicie. I tak sobie właśnie będziemy robić, że będzie trochę zumby, trochę plastyki. Nie będzie nigdy sprawiedliwie, bo jest 5 dni, w których robimy <laughs> zajęcia, ale zawsze będą trzy jakieś i 2 jakieś. A ten ostatni dzień zawsze będziemy sobie chyba robić głosowanie i zobaczymy, co będzie wygrywało. To dobra, bo to są dla Was zajęcia, żebyście Wy jak najlepiej spędzali czas przyjemnie, kreatywnie i wesoło. Dobra, słuchajcie, to co? Ja będę kończyć. Idę do Was zbliżę jeszcze się z obrazkiem. Muszę sprawdzić, o jak widać. O, tak wygląda moja dzisiejsza praca. Tak wygląda moja dzisiejsza praca. Pomacham tu wszystkim. Dobra. I co, życzę Wam miłego weekendu. <laughs> Miłego weekendu. Ciekawe, czy spędzacie go w ogródkach gdzieś, czy na spacer jakiś idziecie do lasu. I widzimy się już w poniedziałek. Dziękuję bardzo, pa pa!